Cześć moi drodzy, z tej strony Kamil Józefowski. Zapraszam Was na ten odcinek, w którym opowiem trochę na temat biznesu związanego z self-storage'em i dlaczego akurat ten biznes, ponieważ coraz więcej osób kupuje ode mnie tego e-booka, a chciałbym tą wiedzę jeszcze uzupełnić w kontekście zagadnień technicznych, czyli związanych z, z pracami w gruncie, z kamerami, z bramą przesuwną i jeszcze innymi. Więc może zacznijmy od samego początku. Jeśli mamy, moi drodzy, goły plac i chcielibyście na nim tak naprawdę stworzyć swój biznes self storage, najważniejszą rzeczą to jest przeanalizowanie i zrobienie kosztorysu, jaki musimy zrobić po to właśnie, aby sobie wyliczyć, jaki to będzie koszt. Co musimy wziąć pod uwagę, moi drodzy? Przede wszystkim ogrodzenie, oświetlenie, kamery, monitoring, alarmy, brama przesuwna, utwardzenie placu i oczywiście zakup kontenerów magazynowych, potem jeszcze koszty związane z reklamą, czyli z szeroko rozumianym marketingiem. Więc może zacznijmy od początku. Jeśli mamy goły plac, czyli mamy ziemię tak naprawdę, która nie jest ani utwardzona, ani ogrodzona, ani oświetlona, więc musimy sobie wyliczyć, bardzo łatwo to zrobić, są, to wszystko jest podane w internecie, moi drodzy. Ile kosztuje metr na przykład bieżące ogrodzenia, ile kosztuje kruszywo, które nam, którego potrzebujemy, ile kosztują kamery, alarmy i tak dalej. Ja ze swojej strony muszę Wam powiedzieć tak ze swojej praktycznej strony, że zawsze jeśli czegoś nie wiem, to zawsze posiłkuję się wiedzą fachowców, czyli wynajmuję firmę, która się na tym zna. W tym momencie mam na myśli kamery. Tą, tą kwestią związa- związaną z kamerami zajmował się Krzysiek z firmy Teletechnika. Jeśli Krzysiek to oglądasz, to Cię pozdrawiam. Więc jeśli chodzi o te kamery, zostawmy to fachowcom. Jeśli chodzi o ogrodzenie i nie potrafimy tego zrobić, zostawmy to fachowcom. Jeśli nie potrafimy utwardzić tego e, placu i przygotować go pod te magazyny, zostawmy to fachowcom. Ale jeśli ktoś z Was potrafi to robić, zalecam, żeby zrobił to właśnie tak, jak ja zrobiłem, czyli żeby część prac wykonał sam. Po co właśnie? Po to, aby to zrobić dobrze. Ja nie mówię, że jak zlecamy komuś, to oni to robią źle, ale ja uważam, że niektóre rzeczy, które ja potrafię zrobić, niech to będzie jakakolwiek rzecz i wiem, że to zrobię dobrze i mam tyle czasu, więc mogę to zrobić. Ale wracajmy do tych magazynów samoobsługowych, o których dzisiaj na, tak naprawdę mowa. Łyczek wody i lecimy. Może zacznę od początku, aby każdy z Was mógł zaczerpnąć trochę z mojej praktycznej wiedzy, moi drodzy. Więc jeśli mamy tą ziemię tak naprawdę, to pierwszą rzeczą jest przyłącze energetyczne. Jeśli mamy przyłącze energetyczne, przystępujemy do zagadnienia związanego z ogrodzeniem tego placu. Możemy zrobić panele takie specjalne, które się montuje na słupkach, albo siatkę ogrodzeniową, albo w istocie rzeczy nawet, jeśli mamy obok sąsiadów, którzy <clears throat> mają też działkę, to możemy nasze magazyny postawić w taki sposób, aby one tak naprawdę graniczyły z sąsiadem. Ja u siebie tak zrobiłem tak naprawdę, bo mam część placu wydzieloną od właściciela tego gruntu, czyli od Jacka, od Jacka, nie mogę powiedzieć nazwiska. Zgodził się, położyłem, postawiłem te magazyny w taki sposób, aby one już tworzyły też w jakiś sposób ogrodzenie.
I teraz tak, jeśli mamy właśnie przygotować to ogrodzenie, najlepiej to zrobić w taki sposób, aby zrobić to samemu, jeśli potraficie, albo zasięgnąć wiedzy tak naprawdę i zlecić to firmie, która się tym de facto zajmuje. Koszty średnio, jakie ja mam w tej chwili, mogę Wam podać, to są koszty związane z usługą, czyli jakieś osiemdziesiąt złotych za metr do stu złotych za metr kwadratowy ogrodzenia, w zależności od tego, czy weźmiecie panele, siatkę ogrodzeniową, czy jeszcze jakąś inną formę ogrodzenia, która na przykład betonowe jakieś jeszcze ogrodzenia i tak dalej. Więc to wszystko możecie sobie sami policzyć. Chodzi o to, żebyście te koszty tak naprawdę, żeby zostały uwzględnione w waszym kosztorysie. Więc mamy przyłącze elektryczne, mamy, moi drodzy, ogrodzenie. Więc jeśli mamy to ogrodzenie, następnie przystępujemy do oświetlenia tego placu. Lampy, mówiąc wprost i tak dosadnie, nie oszczędzajmy na lampach, ponieważ one będą Wam świeciły i zmniejszały rachunki, jeśli kupimy lampy energooszczędne. Te lampy powinny być tak postawione, czy jedna, czy dwie, czy cztery tak naprawdę, w taki sposób, żeby oświetlały Wam cały plac bardzo intensywnie, bardzo mocno, żeby w nocy nawet, jeśli coś się będzie działo, żebyście mieli widny plac, to też w jakiś sposób odstrasza potencjalnych złodziei czy e, włamywaczy. Czyli mamy ogrodzenie, e, mamy e, oświetlenie, przystępujemy do kamer. Moi drodzy, posłużę się taką kartką, moja córka to napisała, to jest taki dyplom dla mnie, ale to jest mniej istotne. Więc jeśli mamy taką, e, taki plac, czy to będzie w formie kwadratu, czy prostokąta, czy tam sześcioboku, tak naprawdę ważne jest to, żeby każda kamera łapała nam i trzymała drugą kamerę. Ja u siebie zrobiłem tak, jak pracowałem w firmie Solid, to Wam też to powiem, że kamery powinny się chronić, powinny na siebie patrzeć, więc w istocie rzeczy, jeśli tu montujemy kamerę, na przykład w tym rogu, to ta kamera powinna łapać nam tak, z dwa metry, metr od e, poza Waszą działkę, na jak najszerszą e, zakres takiego patrzenia powinien to być właśnie na plac, no i na magazyny. I potem kolejna z tej strony kamera też patrzy na plac, na ogrodzenie i na magazyny. I kolejna e, kamera patrzy w ten sam sposób. Najlepiej wybrać kamery, które Wam polecą Wam specjaliści w tym zakresie, szerokokątne z promiennikami podczerwieni, w ogóle takie, które możecie nawet sterować i obracać sobie w każdej chwili, bo ja w tej chwili mam taki problem, tak z autopsji, z praktyki Wam powiem, że muszę wejść na słupy i swoje kamery lekko przestawić. Więc te kamery zawsze powinny być tak zlokalizowane, żeby widziały siebie nawzajem. Niekoniecznie musimy montować, słuchajcie, kamery w środku placu. Ja uważam, że to jest zbędne tak naprawdę, bo to jest kolejna ingerencja w grunt, kolejne wykopy, kolejne koszty, kolejne, mm, kolejny czas tak naprawdę, który musicie poświęcić. Więc w istocie rzeczy ja myślę, że cztery kamery na takim placu prostokątnym wystarcz- są wystarczające. Yy, polecam Wam, żebyście zawsze się posiłk- posiłkowali wiedzą z zakresu firm, które świadczą takie usługi, ponieważ oni mają znacznie większą wiedzę niż na pewno niż ja. Ja jak czegoś nie wiem, zawsze kieruję swoje kroki do firm, które się w tym specjalizują. Moi drodzy, nie wiem, czy alarm jest potrzebny, dlatego nie będę Wam sugerował, żebyście go montowali. Ja kiedyś się zastanawiałem, żeby Zamontować takie czujki specjalnie wzdłuż płotu, żeby jedna łapała drugie, że jak ktoś wejdzie przez płot, żeby wtedy zawył alarm. Tak naprawdę, bo nasi klienci poruszają się po środku tego placu, więc jest to do przemyślenia. Ja muszę wam powiedzieć, że przez cztery lata miałem tylko jedno włamanie, ale to nawet nie na plac, tylko do mojej stróżówki, gdzie ktoś trzymał rzeczy. To tak naprawdę osoba, która pilnowała mi tam tego placu, tam ktoś się włamał do niego, prawdopodobnie jakiś jego kolega, ale pomijam ten fakt, bo on jest naprawdę nieistotny. Więc moi drodzy, jeśli mamy ogrodzenie, lampy, kamery, które są, wiecie, zlokalizowane w ten sposób, żeby nam oświetlały i widziały jak najwięcej tego placu, przystępujemy do projektu, projektu naszych magazynów. Więc jeśli mamy duży plac, to możemy sobie dowolnie konfigurować nasz, nasz plac. Ja mam u siebie zrobione coś takiego, że u mnie się wjeżdża z jednej strony i się wyjeżdża z drugiej strony. Przeważnie wszystkie magazyny mają tak, że mają dwukierunkowy ruch. I to jest dobre dla kogoś, kto ma dużą działkę. Jeśli ktoś ma małą działkę, to musimy zmniejszyć ciągi komunikacyjne w taki sposób, aby naj-, jak największą przestrzeń zaadoptować właśnie pod magazyny. Dlatego sugeruję Wam przemyślenie tej kwestii w tym e-booku, którego wypuściłem. Tam macie dokładnie napisane, jakie powinny być w moim mniemaniu, przekonaniu szerokości takich ciągów komunikacyjnych w kontekście jednokierunkowej drogi albo dwukierunkowej, jeśli będziecie mieli większą działkę. Więc projektujemy sobie, moi drodzy, nasz self storage w taki sposób, aby zaadoptować jak najwięcej przestrzeni, ale z myślą też o tym, że jeśli nie mamy pieniędzy na adaptację całego placu tych magazynów, to twórzmy tak koncept, który będzie dobry nie tylko teraz, ale który będzie dobry w przyszłości, kiedy będziemy sukcesywnie dokupywać sobie jeszcze kolejne magazyny kontenerowe. To jest bardzo ważne po to właśnie, aby zaadoptować pięćdziesiąt procent, obliczyłem sobie, na, jak robiłem wiele razy, słuchajcie, takie projekty, że adaptacja naszego placu to jest w procentach od trzydziestu pięciu nawet do pięćdziesięciu procent. Ja chciałbym wygenerować pięćdziesiąt procent przestrzeni właśnie pod magazyny, bo wiem, że jest to możliwe. Nawet jak macie kiepsko uformowaną, e, działkę, czyli plac. Chwila przerwy, łyczek kawy, lecimy dalej. Więc moi drodzy, jeśli robimy sobie taki projekt teraz, projekt naszego, naszych magazynów w tym momencie, że wiemy, gdzie są duże magazyny, gdzie są małe magazyny, e, gdzie są inne jeszcze średnie magazyny, gdzie mamy wejścia, to zawsze też należy zwrócić uwagę na fakt, że te magazyny muszą być tak łatwo dostępne, że jak ktoś wjeżdża, to nie musi krążyć, wiecie, omijać jakieś tam alejki, tylko najprościej rzecz ujmując, to jest to taka, powiedzmy, takie rondo, ale bardziej podłużne właśnie, aby wjechać, zostawić i wjechać, bo naprawdę rzadko się zdarza, moi drodzy, dlaczego jednokierunkowa w ogóle droga? Rzadko się zdarza, że klienci przy, przyjeżdżają w tym samym czasie, bo wiecie, o co chodzi, jeśli mamy dwukierunkowe, to mo-, mogą przyjechać i z tej strony, i z tej, i wtedy sobie nie kolidują, ale w moim przypadku zauważyłem w perspektywie tych czterech lat, że to nie jest aż tak ważne, żeby te drogi miały powiedzmy pięć sześć metrów szerokości. Więc e, przystępuję teraz do dalszej części tego vloga, o czym chciałem powiedzieć, moi drodzy, e, o fundamentach. E, jeśli nie macie swojej działki, to najlepiej byłoby chyba nie inwestować tak dużo pieniędzy w te, w te fundamenty, bo jeśli mamy najprostszą formą, z której ja skorzystam, bo ja też nie mam swoich działek, ja dzierżawię te działki, mam, jestem na trzecim placu, więc wymyśliłem sobie, że będę usytuował, będę stawiał te magazyny na bloczkach betonowych. To jest najprostsza forma, tylko te bloczki wtedy trzeba indywidualnie utwardzać grunt pod bloczkiem, poziomować do kolejnego bloczku i sobie dobrze wymierzyć w ten sposób, żeby ten kontenery stawiać właśnie w ten sposób, aby na tych przęsłach, które mamy te kontenery zazwyczaj, bo każda firma robi podobnie, ale niektóre firmy, chyba dwie czy trzy, robią troszeczkę inaczej, ale chodzi o to, że jak mamy kontener i on jest, ma takie cztery przęsła stalowe, to żeby na każdym tym przęśle właśnie stał bloczek betonowy. Ale z drugiej strony, moi drodzy, kolejna rzecz, jeśli mamy plac nawet goły albo chcemy w jakiś sposób go utwardzić, to możemy skorzystać z wielu naprawdę rzeczy. Od płyt betonowych, poprzez kostkę brukową, poprzez asfalt albo poprzez jeszcze inne jakieś tworzywa albo płyty, jakieś jumbo czy coś, które pozwolą nam tak naprawdę ten teren wyrównać. Jeśli mamy teren bardzo równy, to nie musimy wtedy dużo poświęcać czasu, aby właśnie to na tych bloczkach robić. Jeśli mamy troszeczkę mniej pieniędzy, a plac nie jest nasz, albo działka nie jest nasza, sugeruję, abyśmy skorzystali właśnie z tych bloczków. I pomiędzy, słuchajcie, tymi magazynami, kiedy to już wszystko jest usytuowane na tych bloczkach, wysypujemy sobie kamyczki. Jest to najprostsza forma, najtańsza i chyba najmniej czasu nam zajmuje. Tylko pamiętajmy, że pod, tych, pod tymi kamyczkami należy położyć włókninę albo jakąś inną folię czarną, aby nam w przyszłości te zielicho nie rosło. Więc o, jeśli mamy już ten plac, ogrodzenie, oświetlenie i kamery, dochodzimy też do tego gruntu, który musimy utwardzić. Możemy, słuchajcie, ja kupiłem sobie ostatnio trochę kostki polbruk, takiej polbrukowej, czyli kostki brukowej i ja się zastanawiam mocno, czy ja muszę, czy ja chcę tak naprawdę w, między swoimi magazynami położyć kostkę polbruk, bo to jest raz, że finansowe, dwa, że czasowe, no i też nie, nie wiem dokładnie do końca, czy na tym placu będę rok, dwa, czy pięć, czy dziesięć, bo jak będę pięć czy dziesięć, to na pewno taką kostkę warto położyć, bo jest wtedy wygodniejsza. W zimę, nie, jak, jak odśnieżamy, wiecie, ten kamień nam się nie zwija, jak sypiemy piach, potem możemy go zamieść. W momencie, kiedy mamy kamyczki, to zima i w ogóle wiosna i lato i jesień, ta, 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 ta zielicho może nam wyrastać, więc najprościej byłoby właśnie go utwardzić w taki sposób, aby nam tam w przyszłości nic nie rosło. Przechodząc do kolejnej kwestii związanej, moi drodzy, z tym biznesem, warto pomyśleć o systemie bram przesuwnych. Ja od początku korzystam z jednego systemu, jest to firma Nice. Kupiłem taki system, który chyba jest tak naprawdę, który jest skierowany do domów jednorodzinnych, a ja go wykorzystuję w swoim biznesie, czyli w takiej jakby funkcji przemysłowej tak naprawdę, więc w usługowej. Więc zastanawiam się właśnie nad zmianą teraz tego systemu, bo firma Nice, naprawdę miałem przez te cztery lata chyba tylko trzy takie problemy, gdzie musiałem zrestartować ten cały system, aby on ponownie mi działał. Ale chodzi głównie o to, moi drodzy, że system musi być taki, który nie będzie konfliktowy, problemowy, który nie będzie nam się zawieszał. Firma Nice robi dobre systemy, więc polecam Wam firmę Nice. Są pewnie jeszcze inne jakieś duże, słuchajcie, firmy. Ja, korzystając z firmy Nice, wiem o tym i mogę ją polecić z, z serca, bo wiem, że to jest dobra firma. Moi drodzy, wymyśliłem też do, do tego e-booka, tak na marginesie Wam tylko dodam, które możecie kupić u mnie, e, zrobię audiobooka, że dla tych osób, które jeżdżą samochodem albo nie mają czasu, żeby czytać, e, żeby mieli możliwość wysłuchania tego audiobooka o, o Self Storage po to właśnie, aby mm, im było łatwiej. Kolejna rzecz, którą postanowiłem, to jest to, aby każdy, kto kupi e-booka, mógł się ze mną skonsultować, skontaktować telefonicznie, abym mógł jeszcze uzupełnić informacje albo odpowiedzieć na pytania, które ktoś z Was może mieć, bo nie wszystko może jest takie oczywiste, nie wszystko jest zrozumiałe. Dla mnie być może jest, bo no już siedzę w tym powiedzmy cztery lata, a niektórzy mają, mogą mieć trochę inne problemy mm, związane z sąsiadami. Na przykład jest taki przepis, który mówi, że trzy metry od sąsiada, przepraszam, ekspres do kawy się wyłącza, więc czas na łyczkę kawy. Więc jeśli ktoś z Was, moi drodzy, przepraszam za ten hałas z ekspresu, więc jeśli ktoś z Was będzie miał jeszcze jakieś pytania związane tak naprawdę z tym biznesem, będzie miał taką możliwość po zakupie e-booka ze mną to skonsultować. Nie mówię, że to będą konsultacje wielokrotne, ale na pewno jedna konsultacja godzinna dla każdego z Was będzie możliwa. I ja myślę, że w godzinę czasu jestem w stanie Wam powiedzieć wszystko na temat tego, jak taki biznes, mm, dopowiedzieć tak naprawdę, jak taki biznes otworzyć. Kolejna rzecz, którą sobie pomyślałem, jak już przekazuję Wam wiedzę, know-how związane z magazynami samoobsługowymi, to pomyślałem sobie również, moi drodzy, że, że będę starał się Wam jeszcze dać coś albo sprzedać coś jeszcze. Chodzi, no głupio, głupio brzmi sprzedać. Po prostu postanowiłem, że jak już robię swoje strony, mam tych stron, robiłem siedem i Bartek, który tworzył dla mnie te wszystkie strony, jest teraz naszym kolegą w pracy, czyli współpracuje już z nami ściśle. Więc jeśli ktoś z Was będzie otwierał ten biznes, przygotujemy też dla Was ofertę na stronę internetową, dlatego, że wiem o tym doskonale, że strony internetowe mogą kosztować od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, nawet do pięciu czy do sześciu tysięcy. Ja sam się, słuchajcie, spotkałem z taką e, ofertą od klientów, kiedy ten sam produkt, który sobie wymyśliłem, czyli ten sam koncept strony kosztował w granicach dwóch i pół, a drugi kosztował chyba z cztery i pół tysiąca złotych. I później, moi drodzy, też jeszcze chciałbym promować wszystkie firmy otwarte przez Was, wszystkie Wasze magazyny w ten sposób, że będziemy później przerabiać naszą stronę storage book kropka p l po to właśnie, aby stworzyć taką jedną platformę, gdzie każdy, kto będzie myślał o magazynie samoobsługowym, który chce wynająć taką przestrzeń magazynową, taką komórkę, że będzie wiedział, że wchodząc na storage book kropka p l będzie mógł znaleźć taki magazyn w każdej części Polski. Taki jest mój cel, taki jest mój kierunek. Co jeszcze, moi drodzy, kolejna e, informacja dla Was jest taka, że skontaktowała się ze mną firma, która stworzyła mm, aplikację do zarządzania magazynami samoobsługowymi. I to jest też fajne, moi drodzy, bo Jeszcze jej nie sprawdziłem. Przez weekend muszę to zrobić, więc myślę, że dzisiaj to zrobię. Chodzi mi tylko o to, moi drodzy, żebyśmy postanowili sobie zrobić jedną rzecz. Jeśli możemy sobie coś uprościć, jeśli coś, co będzie dla nas korzystne z punktu widzenia niemarnowania czasu, jest względnie, mm, oferta jest względnie dobra. Jak patrzyłem na tą ofertę, to nie do końca nam się podoba, ale jeszcze myślę, że coś wynegocjujemy dla Was tak naprawdę, bo chodzi o to, że jedna aplikacja potrafi, potrafi Wam zarządzać, podpisywać umowy, wypisywać faktury, wyłączać i włączać osoby, które nie płacą, więc jedna aplikacja będzie robiła to wszystko w jednym miejscu, gdzie Wy musielibyście mieć osobny system do fakturowania, do zarządzania placami, do wynajmowania, do wysyłania umów i tak dalej. Więc ja sprawdzę wersję demo, którą mi wysłali i potem Wam powiem tak naprawdę, czy to jest warta aplikacja. Jeśli stwierdzę, że jest warta, to na pewno Wam to powiem uczciwie z ręką, z ręką na sercu, że jest warta i że można to wchodzić. Myślę jeszcze, że, że wynegocjuję jeszcze jakieś dobre warunki dla Was, dlatego że no jeśli nas będzie więcej, czyli osób, które skorzystają z tej aplikacji, to, to lepiej, to ta cena powinna być korzystniejsza. Ale z drugiej strony, moi drodzy, tak sobie pomyślałem, bo rozmawiałem z Bartkiem, że jeśli po rozmowie z Bartkiem dojdziemy do wniosku, że możemy stworzyć narzędzie, które będzie podobne i będzie bezpłatne, kurde no, to wtedy będzie jeszcze lepiej. Bo jeśli stworzymy narzędzie, które będzie, znaczy ja za to zapłacę po prostu za tą, za tą rzecz i ja Wam to udostępnię prawdopodobnie. Jeśli, jeśli się okaże, że ten system, który oni stworzyli, jest prosty, zbyt drogi, w mojej ocenie nie warty rekomendacji, więc wtedy dla Was chciałbym coś przygotować właśnie jeszcze więcej. Czyli mamy strony, mamy już wiedzieć, mamy wiedzę, jak to zrobić. Też w tym e-booku powiem, zrobiłem Wam taki mały przelicznik, jak należy przeliczyć koncept jednego metra kwadratowego versus zakup i sprzedaż. Więc w tym e-booku pokazałem Wam jeszcze, jak to wygląda w sensie takim cenowym, czyli po ile kosztuje magazyn, ile, kiedy on się zwraca, jakie są jeszcze inne aspekty związane z prawem u nas budowlanym, bo jeśli chodzi o magazyny, można je różnie interpretować. To wszystko jest zawarte w tym e-booku. Ja ze swojej strony muszę Wam powiedzieć, że jeszcze będę się starał to wszystko nadzorować, bo wymyśliłem koncept, którego jeszcze nie przetestowałem, a który będzie pozwalał nam bezpiecznie, bez żadnych zgrzytów w przyszłości z urzędami, stawiać te nasze magazyny w ten sposób, aby nikt nam nie zarzucił, aby nikt nam nie kazał tego kiedyś rozbierać, aby nikt nam nie nakładał żadnych kar. Mam taki system w głowie, bardzo prosty, banalnie, najlepsze rozwiązania są najprostsze, więc myślę, że będę mógł się tym też z Wami podzielić. Więc jeśli macie jakieś pytania dotyczące Self Storage, to najpierw e-book, jeśli macie ochotę, i jak już kupicie tego e-booka, zapraszam, zapraszam Was na konsultację ze mną.
gdzie Wam wyłożę wszystko jeszcze bardziej na stół, abyście mogli ten otwierać ten biznes w, w całej Polsce. I co jest ważne, moi drodzy, mówię tak szybko, bo brakuje nam zawsze czasu, bo nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał zbyt długo, abyśmy się odważyli to robić. Nie poprzestańmy na samym myśleniu, róbmy kolejne kroki. Czy to w kontekście self-storage'a, czy to w kontekście jakiegoś biznesu, importu z Chin, czy działek leśnych, czy jeszcze innych projektów, które tworzycie w swoim życiu. Warto to robić, ponieważ jeśli tego nie zrobicie, możecie potem tego bardzo, bardzo, bardzo żałować. Trzymajcie się do następnego vloga. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli będą jakieś Wasze pytania albo uwagi, śmiało w komentarzu. Jeśli lubicie te moje odcinki, to dajcie lajka, bo chciałbym tą wiedzą, którą mam, dzielić się z innymi. I też Wam, słuchajcie, moi drodzy, polecam, bo ważne jest dla mnie to, aby nie tylko brać właśnie wiedzę, którą mamy, ale odważmy się też tą wiedzą dzielić z innymi, nawet jeśli chodzi nie tylko o to, co ja robię w swoim życiu zawodowym, ale też o to, co my możemy dać, Wy możecie dać swoim sąsiadom, kolegom, przyjaciołom, nawet osobom, których nawet nie znamy, a których poznajemy gdzieś tam w pociągu albo na przestrzeni całego dnia, w którym właśnie, w którym właśnie jesteśmy. Tyle. Żegnam się z Wami serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Cześć!